Cześć, cześć, słuchajcie, ja dzisiaj trochę innej, e, innej roli. Na razie idę z chłopakami coś tam nagrywać, bo będą fajne no, motocykle. Dzisiaj i jutro będę prowadził to wszystko, więc ja dzisiaj będę w ogóle w roli konferencjera. To mnie będą teraz nagrywać, yes, a nie e, ja będę nagrywać.
A ja będę sobie teraz latał dronem, bo będą motocykle fajne, zabytkowe. I będziemy nagrywać sobie fajnie, pięknie, ładnie.
O, akurat jeden pojechał.
Impreza odbywa się dzięki uprzejmości wójta e, gminy Sorkwity, który nam e, udostępnił te miejsce.
Moi drodzy, witam bardzo serdecznie. Jest godzina jedenasta, w sumie nawet jedenasta zero dwa. Ja witam Was po raz kolejny. Jestem szczęśliwy, że mogę znowu prowadzić Festiwal Kultury Mazurskiej, czyli tradycji stało się zadość. Paweł Kisiel, witam serdecznie we własnym imieniu. Rozpoczniemy występem Mai Krysiak. Maja Krysiak, uczennica Szkoły Podstawowej w Sorkwitach. Maja, ja zapraszam na scenę. Ona jak gdyby rozrusza to, potem będziemy mieli oficjalne otwarcie. Zatem zapraszamy. Akompaniament, moi drodzy, i przygotowanie Cezary Nowakowski. Witamy serdecznie. Wielkie brawa również dla naszego maestra. A zatem piosenki w wykonaniu Mai Krysiak.
Że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Więc przez płonący las przeprowadź mnie. Niech z nieba spadnie na mnie wielki deszcz i przez płonący las przeprowadź mnie. Jak wielka rzeka wpłyń, uratuj mnie.
Szanowni Państwo, mili goście, pragnę Was bardzo, bardzo serdecznie przywitać. Jest to już jedenasta odsłona Festiwalu Kultury. Pani wicemarszałek Sylwia Jaskulska, którą bardzo serdecznie witamy.
Dzień dobry, szanowny panie wójcie, pani starosto, koleżanki, koledzy samorządowcy, panowie komendanci, e, drodzy przyjaciele Mazur, regionu Warmii i Mazur. Wszystkiego państwu życzę dobrego, dużo zdrowia I pięknych uroczystości. Dziękuję bardzo.
Jedenasty Festiwal Kultury Mazurskiej w Sorkwitach uważam za otwarty.
Natomiast teraz e, nastąpi rzecz e, e, niezwykła. Doniosła chwila tak dla nas, jak i dla mm, e, człowieka, który szczególnie zasłużył się, można powiedzieć, tutaj w, w regionie sorkwickim. Mówię o pastorze Krzysztofie Muczmanie. Otóż będzie to uroczystość wręczenia medalu imienia doktora Kurta Obitza. Zapraszam serdecznie członków kapituły, jak również o wprowadzenie sztandaru Warmińsko-Mazurskiej Izby Lekarsko-Weterynaryjnej. Moi drodzy, ja zapraszam w takim razie do mikrofonu o przywitanie z uczestnikami spotkania i wprowadzenie oczywiście e, pana Zbigniewa Wróblewskiego, przewodniczącego kapituły medalu doktora Kurta Obitza.
Witam Państwa serdecznie. Chciałbym bardzo podziękować organizatorom festiwalu, że udostępnili nam czas na tą uroczystość, chociaż to było, festiwal już był w trakcie organizacji i serdecznie za to dziękuję. Proszę Państwa, z racji tego, że medal jest przyznawany tylko raz do roku i tylko dwóm osobom, jest to medal bardzo elitarny, a rangę tego medalu określa osoba Kurta, doktora Kurta Obitza. Dlatego poproszę członka zarządu kapituły Zdzisława Szymochę o wygłoszenie krótkiej informacji o doktorze Obitzu.
Szanowni Państwo, postać doktora Kurta Alfreda Obitza jest wyjątkowa w historii Mazur, ale też i Polski, dlatego że jego dokonania niektórzy ustawiają na tej samej płaszczyźnie, co dokonania Wojciecha Kętrzyńskiego.
Medalem imienia Kurta Obitza za codzienne i owocne przekuwanie idei pojednania w czyny i prawdziwe trwanie przy każdym człowieku w różnych momentach jego życia oraz integrowanie społeczności na Warmii i Mazurach. Teraz poproszę członka zarządu kapituły Wiktora Lejka o przedstawienie laudacji osoby wyróżnionej.
Dzień dobry Państwu. Witam przede wszystkim laureata, czyli księdza Mutschmanna wraz z małżonką. Niestrudzonym duszpasterzem działającym na rzecz społeczności miejscowych luteran jest ksiądz Krzysztof Mutschmann oraz wielce go wspierająca małżonka Hanna, co podkreślam szczególnie. Przyznając medal imienia Kurta Obitza księdzu, konieczne jest podkreślenie roli, podziękowanie pastorowej w wspieraniu tak roz, rozległych humanistycznej działalności księdza Mutschmanna na rzecz mieszkańców naszego regionu. Bardzo się cieszę, że kapituła tak postanowiła. Serdecznie gratuluję.
Dziękuję bardzo. Ja poproszę teraz naszego laureata oraz panią marszałek o wręczenie medalu.
Przede wszystkim chciałbym podziękować bardzo serdecznie kapitule, ludziom, którzy o tym zdecydowali, żeby tę szczególną nagrodę, to szczególne wyróżnienie, ten szczególny medal yy, przyznać mojej osobie. Szczerze mówiąc, kiedy otrzymałem informację, że taka jest decyzja kapituły, do dzisiaj zastanawiam się, czy to była dobra decyzja i czy rzeczywiście na nią zasługuję. Ale skoro jakieś grono tak zdecydowało, to widocznie miało jakieś powody.
Moi drodzy, bardzo dziękujemy. Naprawdę doniosła chwila i no wzruszająca. No nie ma co, nie ma co mówić. Słuchajcie, moi drodzy, przechodzimy do kolejnych, że tak powiem, punktów programu dnia dzisiejszego. Zapraszam do prelekcji Klimaty Mazurskie w przewodnikach w wykonaniu pana Wojciecha Kujawskiego.
To ja myślę, że pomału zaczniemy.
Dziękuję wszystkim Państwu, ale szczególnie tym, którzy wypowiedzieli tyle ciepłych słów pod moim adresem, że chce mi się żyć.
O, właśnie.
Jak przypominam sobie to.
Piękna sentencja.
A śpiew nasz niech płynie do burz i do gór. Viva la compagnie! Viva la, viva la, viva l'amour! Viva la, viva la, viva l'amour! Viva l'amour, viva l'amour, viva la compagnie!
Zagraj też mi szota, szota, co trząsnę nogę z błota, by się panny nie wstydziły, ze mną w koło zatańczyły. Raz w lewo, raz w prawo, potem okręć się żwawo. Raz w lewo, raz w prawo, potem okręć się żwawo.
Oj, dygu, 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 danna, dygu, danna, dygu, danna. Oj, dygu, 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 danna, dygu, danna,
Oj, dygu, dygu, Dygu danna, dygu danna, dygu danna, oj dygu, dygu, dygu danna, dygu danna, o, o.
Moi drodzy, przed Państwem Cezary Makiewicz. Wielkie brawa!
Dzień dobry, witam serdecznie.
Zarzucić wędkę gdzieś w Mazury, zatrzymać się na jakiś czas, w jezioro spojrzeć, potem w chmury, z których wyrasta stary las. Na, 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 na. Zarzucić wędkę gdzieś przez stworza, złapać za ogon dziki sznur. Co mi tam turkusowe morza, co mi tam rajskich ptaków chór. Tutaj mam bór, tutaj mam las, różową zorzę nocnych miast. Tutaj mam sen, co mi się śni. Czerwona chusta białych dni, na, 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 na.
Bardzo dziękuję, moi drodzy. Widzimy się jutro. Żegnam Was i witam Was jutro o godzinie jedenastej. Rozpoczynamy drugi dzień jedenastego Festiwalu Kultury Mazurskiej. Do widzenia, do zobaczenia.
Na, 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 na.